Witam Was wszystkich. E, Po raz kolejny spotykamy się w moim mieszkanku z e, kosmetykami, tym razem firmy Marion. E, Marka ZaFree, którą jest, której jestem ambasadorką, udostępniła mi parę produktów do przetestowania i opisania Wam. W ręku trzymam odżywkę stylizującą w, w piance. Produkt wybór konsumentów, brązowy medal za najlepszy produkt w dwa tysiące trzynastym roku. Pianka, która łączy w sobie najlepsze cechy odżywki i pianki do stylizacji. Czyli mamy wszelkie składniki, które wchodzą w skład dobrych pianek, czyli naturalne ekstrakty, kreatyna, witaminy, składniki mineralne. To mamy odżywkę. Do tego dochodzą jeszcze wszelkie dobrodziejstwa pianek, czyli ułatwia stylizowanie, ułatwia ugładzanie, wygładzanie włosów, podnosi je, zwiększa objętość, uodparnia i ochrania, nadaje włosom taki delikatny filtr. Doskonale do modelowania na szczotce, wyciskamy troszeczkę na, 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 na wilgotne włosy, modelujemy i jesteśmy gotowi. Kolejna rzecz, jeżeli jesteśmy już przy odżywkach, jest to odżywka błyskawiczna w sprayu. Do włosów cienkich, pozbawionych objętości. Super sprawa, zawiera jedwab, proteinę B pięć, czyli naturalne składniki, to są dla włosów najlepsze. Wygładza włosy, dobre dla kręconych włosów, które przy takiej pogodzie, jaką mamy za oknem, lubią się puszyć. E, mamy biotynę, wszystkie składniki, które tutaj są zawarte, są to składniki naturalne. Lekka formuła, wszystko super naprawdę, polecam. E, moje, mamy kurację, siedem efektów, kuracja z olejkiem arganowym. Przy, pozwolę sobie ściągnąć, mamy tak, olejek arganowy pomaga i, i, i mm, nadaje włosom siedem efektów. Przywraca piękny połysk, regeneruje włosy, ułatwia rozczesywanie, zapobiega puszeniu się, nadaje miękkość, elastyczność, wzmacnia, chroni przed działaniem czynników. Fajna konsystencja, też polecam. Mamy jeszcze tak, nawilżający płyn do demakijażu. Dla skóra sucha i wrażliwa. Nadaje się dla osób wrażliwych oczach, dla osób, które noszą szkła kontaktowe. Nie podrażnia, zawiera wodę różaną. Super działa na skórę, ściąga. Jest naprawdę, też polecam bardzo. I mamy trzystopniową e, profesjonalną mikrodermar-, mikrodermabrazję. Czyli mamy tak, peeling z glinką i mikrokrystałki diamentu, które delikatnie ściągają i, i ścierają naskórek. Mamy łagodzące serum, które zawiera y, Kompleks humektantów, trudna nazwa. Serum błyskawicznie się wchłania, przygotowuje skórę do dalszych zabiegów. I mamy maskę. Maska z koenzymem Q dziesięć, wyrównuje koloryt, ściąga, nawilża, yy, zapobiega utracie wody. Kosmetyki Marion są naprawdę przeze mnie polecane. Są to doskonałe kosmetyki, jeżeli macie cerę mieszaną, wrażliwą. Jest bardzo duży asortyment produktów, można sobie wybrać yy, naprawdę produkty, które można dopasować i do włosów, do skóry, do ciała, bo też są w ofercie peelingi, balsamy, żele pod prysznic, więc można naprawdę wybrać coś dla siebie. Ja polecam jak najbardziej, jeżeli byście chcieli zakup tych produktów, polecam naprawdę. Nie są drogie, co jest najważniejsze, nie jest drogie, mimo że zawarte składniki w tych kosmetykach należą do składników ekskluzywnych, te, w, zawartych w drogich, bardzo drogich kosmetykach, ale pamiętajcie, polska marka, więc nie musimy płacić za transport, nie płacimy za eksport, za różne dziwne rzeczy, które niektórzy z producentów wliczają sobie w cenę swoich kosmetyków. Z mojej strony byłoby to na tyle. Dziękuję Wam za uwagę, za poświęcony mi czas. Pozdrawiam, pa pa!